Wydech odpadł, ty! Czekaj, czekaj. Chłopie, prawie we mnie wjechał ten quad. Co? O kurde, ośkę wyrwałeś. Poszedł. No, cały młody zara, zara mi taczkę zepsuje. O.
O, za...
Siemano.
Ja.
Postaw brykę koło tego, cykniemy fotę, zobaczymy, czy takie same, czy podobne.
Puszczaj powietrze?
Nie, po prostu chyba samo uszło.
Tak.
No hopie. Możesz zgasić. Nawet ten. Nawet opony z przodu łyse mają oba. Coś tam podobne. Ale Raptor to Raptor.
Nie no, podobne.
Czekaj, cyknę fotę na Insta.
Poza tym, że...
No. Trzeba obroty będzie podnieść, kurde, zapomnieliśmy o tym. No, <laughs> gazu! <laughs> Uważaj, kur... Zarąbisty ten kładzisz. Chłopie. Ale ma moc. Raptor trochę mocniejszy. No, Raptor mocniejszy, widzowie. To jest czwarty wyjazd tym kładziszem. Ciekawe, czy w końcu się uda, że on wyjedzie cały i wróci cały, bo trzy poprzednie odcinki, no to tragedia. Trzy awarie jakieś były. Mam nadzieję, że się uda. A jedziemy na hałdę, więc mam wrażenie, że ten, ten quad już więcej nie da rady jeździć po tej hałdzie. Zostawcie łapy i oglądajcie, a my lecimy. O kurde, siwiutko z tyłu. Elegancko. Aż w zębach strzela, widzowie. Jak się tak jedzie zakładem. A jeszcze wiatru nie ma, to ten pył cały zostaje. O. To już się zepsuł?
<laughs> Wydech odpadł, ty! <laughs> Patrz, zejdź. On... <laughs>
O ty, no.
No dobra. Ty, ale jak to odpadło? Bo to jest... No nie dotknę tego.
Urwało się.
Trzeba to przyspawać będzie. <laughs> No nie, no ale jedziemy dalej walić ten wydech. No i tak będę do samej hałdy musiał. No młody, no jaja sobie robisz. Jezu. Kluczyk byś przekręcił może? No. <laughs> Bym tak no. No nie no. Urwanie głowy z tym kładziszem. <laughs> Ja pierdzielę. Jednak ten kładzisz to dobry zakup był.
Ja bym trochę po rzekach później pojeździł.
Jeszcze raz.
Mówię, po rzekach bym później trochę pojeździł.
No to teraz na hałdę, a później tu przyjedziemy.
Tak.
O ile się uda. <laughs> Ale trzęsie. Trzęsie?
Ciężko skręcać.
Tak?
No.
Trudno.
No.
Nic się nie zrobi. Wiesz, co jest najgorsze? Że nie mamy liny w razie czego.
I tak nie będzie co zbierać.
No, <laughs> już nie będziesz to zbierać? Też mi się tak wydaje. Na luzie. O kurde, chłopie. Tragedia. O, <laughs> a tu jak przejedziemy? Czekaj, czekaj. Coraz, ej, coraz głębiej. Czekaj, tylko żebyś nie gazował, ja go wyszarpię. I żeby nie zgasł. Trzymaj go, trzymaj go.
<laughs> Oszalałeś? Jak my go teraz odpalimy?
<laughs> Zgasł.
No nie. Dobra. Tak głęboko czy czemu? Czy, czy korzeń tam tak wystaje?
Głęboko to.
Dawaj go. Co, atakujesz jeszcze to, czy...
No kurde.
To musimy podnieść przód i szarpnij w swoją stronę.
Przepraszam.
Dasz radę? Dobra, to co? Wsteka? Chyba jest. Daj trochę gazu. Teraz jest śliska opona i tak nie da się zrobić łatwo. <laughs> Musisz iść z drugiej strony i razem to musimy zrobić, bo jest za śliska opona. On nie odjedzie daleko. No, trzy, cztery. Dobra, jest szansa. Trzy, cztery. Nie przejedziesz tego chyba tu. <laughs> Ja pierdzielę! Jak zawodowo, chłopie! To teraz ja muszę pewnie? Ja pierdzielę. No i co? No i muszę, no. No i witamy widzowie w ha na hałdzie. Zaraz przetestujemy kładzisze tutaj. O kurde. Ej, kur... A! <laughs> Nie może odpalić. <laughs> Skocz na niego. <laughs> Jak coś, to go rzuć.
Atakować pierwszy?
Czy mam jechać za tobą od razu?
No jak chcesz.
No pojadę za tobą. Jak... Ej! Jakbyś się zatrzymał, to nie trzymaj go, tylko go rzuć albo coś, żebyś ten, żeby ciebie nie złapał. Dawaj! Ja pierdzielę, tym kładziszem taki podjazd. O, aż światło zaczęło działać. Nie wierzę, że on to wjechał. Ale jajca. Dobra, może z miejsca mi się uda. Mało jest powietrza, więc będzie kleić. Ło. O! Na luzie. Ja się musiałem zatrzymać, bo bym w ciebie wjechał. No powiem wam, ten kładzisz to daje radę w miarę. Skoro to wjechał, no to już jest... Już jest dobry. Ale młody jest lekki. Ale Raptor też na luzie. Tylko że musiałem przyhamować, bo jak widzieliście, to trochę szybciej od młodego jechałem. Ale tu dziczy jest, kurde, zielono, fajnie. Uważaj na ten korzeń, żeby w niego nie wjechał.
No.
Chociaż ciężko jest go ominąć kładem.
No.
Mam atakować pierwszy?
No jak chcesz.
Hopie. Ciężko go będzie ominąć, może zarzucić.
No.
To jadę, ja albo wjadę, albo nie. I stanę przy tym korzeniu, to wiedziesz.
O kurde! Nie no, wleciał ładnie, tylko że ten korzeń wystaje. Jest dość niebezpiecznie tu, widzowie. Pójdę na dół, ale młody raczej go ominie. Kurde, to wchodzenie. Ale na moje odchudzanie to, widzowie, będzie luks. O kurde, jak tu jest stromo! <laughs> Masakra! Widzicie, że jest tak... A, na rękę spadłem, już boli. Człowiek! Co to było? Żyjesz? Ale tu jest stromo! Ej, dawaj tu! Daj rękę. Coś! Chłopie, prawie we mnie wjechał ten quad. Tak czułem, że wiele z niego może nie zostać. Ja po tym podjeździe. <laughs> Ale żeś spanikował, dzida na bok. Nie łap za zębatkę. Dawaj.
No i po kierownicy.
Ty!
Kierownicę.
Nie. <laughs> Kurwa.
Kierownicę urwał. Kurde.
O nie! Wyrwało całkiem.
No. Kable ile trzymają.
To my pojeździli. Chłopie. <laughs> Ale patrz jak zgięło, ja pierdzielę.
No, o kur...
Dobra, jakoś nim wrócisz jeszcze. Jak on poszedł.
Ej, ja już wiedziałem, bo ja chciałem... Nie wiem, ja luz włączyłem, czy co?
Chłopie, ale on skręcał, a ja tam stałem. Dosłownie no metr.
A, a nic by nie dało hamowanie.
No to tak, no co, czwarty wyjazd i, <laughs> i czwarta awaria, to już akurat nie z winy maszyny. Tu jest z, z winy pilota, ale nie.
Ej, nie dało się, serio.
Nie.
Ja chciałem na jedynę.
Z takiej góry, chłopie, jak ja schodziłem i nie mogłem wyhamować.
No. A ja jedyne chciałem ten.
To na kamerze tak nie widać oczywiście. Ja się nie spodziewałem, chłopie, spadłem stamtąd, przewróciłem się i na rękę jeszcze upadłem. <coughs> Kura, jakieś piłki tu.
Z jedynki chciałem, ale...
<coughs>
Ciul go strzelił.
Trzeba tu samochodem przyjechać teraz.
A my pojeździli.
Trzeba by go schować, młody.
Ty, a co tu opadło? Ty, tu spadł.
Co? O kurde, ośkę wyrwałeś! Człowieku! Ty, zębatka spadła w ogóle.
O.
O, naprawiłeś. A, bo te śruby nie trzymają.
No.
Ja pierdzielę, to ty tak żeś jechał?
No.
To jest niemożliwe, że... Chyba że wyrwało z gwintu, ciekawe. No. Młody! Ja go schowam, a ty wejdź po Raptora. To będzie... Idź sobie po prawej trawą. Tylko nie spadł. <laughs> Ja pierniczę, tak trzeba skręcać. I poszedł. <laughs> Widziałeś to? Spadł mi. Oj tak, widzowie. <laughs> Przyjechaliśmy pokłada. <laughs> Cały młody zara, zara mi taczkę zepsuje. <laughs> Ja. Dobra. Ty prowadzisz tą stronę, ja już jak quad będzie. <laughs> Ja pierdzielę, ty auta nie zamknąłem. Zrobisz podjazd taczką? <laughs> Widzowie, kładzisz stoi, nie ukradli nam. Młody z taczką. Ty, my żeśmy tak pozakrywali, a tu przecież ślad jak byk jest, że tu coś wjeżdżało. Uuu.
Widziałem.
O.
O, zaraz spada.
No, <laughs> znaleziony, nie kradziony.
O, kierownicy nie ma.
Dawaj dziada do tyłu.
Nie, ty, dawaj, palimy go.
Po co?
Do tyłu sobie wyjedziemy.
No, no zanim go odpalisz, to go wyciągniemy. No nie może tak być przechylony. A.
<laughs>
Ej!
No kur... Wiedziałem, że to tak się tak nie uda.
Uda się.
<laughs>
Się nie śmiej, kur... Musisz podjechać teraz taczką od boku. Bokiem go załadujemy.
Proszę Państwa, robimy podjazd.
Zwłoki wyciągamy stąd.
<laughs> Jak to wygląda?
Stój, bo spadnie.
Nie no i spadnie, jedź.
Coś ja czuję, że leci.
No.
Kto zepsuł?
Młody.
Ja.
Kto?
Ja.
Drzewo. Zakręć no kranik. Gdzie tu jest kranik? Bo leci z kraniku.
Bam, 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 bam.
A, tu nie ma kraniku.
Proszę Państwa, ukradli kranik. <laughs> O, to
Nagrywaj trochę z większej odległości. Co ja zahaczyłem? Kamień był?
kamień. No.
Ja. Tak widzowie kończą kłady jak młody jeździ. O. Młody, widzowie, drugi podjazd. No i proszę. I oto są efekty. No na bank, chłopie.
Dawaj.
Nie.
<laughs>
No. Zostawcie widzowie suba, łapkę w górę i siemano, a my pakujemy.
Polecam się na przyszłość.